Ach, zadbać o to, co ma być w lodówce, do jedzenia, by było czysto, ładnie uporządkowane. Niestety. Co to za duch? A, gospodarczy jakiś. Ale nie Duch Święty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W dzisiejszym pierwszym czytaniu w Dziejach Apostolskich znajdujemy takie zdanie. A teraz, przynaglany przez Ducha, udaję się do Jeruzalem. Przemawia święty Paweł do tych, których zostawia, by udać się do Jerozolimy, wiedząc o tym, że tam w tej Jerozolimie będzie cierpiał, bo to mu też Duch daje, zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście, że czekają mnie tam więzy i utrapienia. I mimo tego on, przynaglany przez Ducha Świętego, udaje się do Jerozolimy. Dziwne, prawda? Ale zobaczcie, że ten Boży człowiek postępuje tak, jak jego mistrz, jak Jezus Chrystus. Przecież on też wiedział dobrze, co go czeka w Jerozolimie i udawał się do Jerozolimy. Kiedy przyszedł jego czas, szedł przynaglany Duchem Świętym do Jerozolimy. Mimo że wiedział, że będzie cierpiał, że odda życie za zbawienie świata, za prawdę. Pomyślmy o sobie. No, powiesz w tych kategoriach spokojnie. Spokojnie i trzeźwo. Jaki duch nas przymnagla i do czego? Czym żyjemy? Co mamy jako wewnętrzny motor? Do czego dążymy? Czego się spodziewamy? W jakim celu to robimy? I szczerze powiem, że mnie się zdarza Często się spostrzegać, że ja mam takie przynaglenie wewnętrzne wyniesione z domu, co widziałem u mojej mamy, która nie umiała chorować, bo jak się położyła w łóżku, to patrzyła, tu widziała kurz na meblu i musiała wstać, żeby <laughs> zetrzeć. To są rzeczy, które się wnosi z domu i niestety są tak głęboko zapadnięte, że mnie też nieraz korci. Święto, nie święto, ach, jakieś prusze małe znajduję, żeby je podnieść. Jest sprawy porządkowe, gospodarcze. To jest nie Jerozolima. To nie jest to, by oddać swoje życie za innych, tylko by mieć jakiś porządek. Ach, by zadbać o to, co ma być w lodówce, do jedzenia, by było czysto, ładnie uporządkowane. Niestety. Co to za duch? A, gospodarczy jakiś. Ale nie Duch Święty. Czemu on służy? Mnie służy, mojej wygodzie, owszem, przy okazji może i trochę innym, ale też bardziej, żeby mnie chwalili, niż żebym był gotów, jak święty Paweł nie ceni sobie życia i jest gotów oddać je, bylebym tylko dał świadectwo Ewangelii łaski Bożej. Na szczęście, jako pewien pozytyw powiem, bo Pan Bóg, jak już dawałem o tym nieraz świadectwo, posługuje się grzesznikami, również mną, i pomału przeobraża. Mam też innego ducha, też reflektuję się i myślę, że z wszystkiego, co czytam, to najwięcej czytam Pismo Święte. Choćby przymuszany, żeby przygotować homilię. Przymuszany sytuacją. Wiem, że ludzie czekają. Potrzebują. I w ten sposób daję świadectwo Ewangelii łaski Bożej. Bo jest to niewątpliwie łaska, że Pan Bóg mną tak pokierował, że ja to robię i znajduję w tym pewien smak. Podobnie zresztą, jak można się rozsmakować właśnie w rzeczach gospodarczych, jak coś umiem robić, coś służy jakoś, podobnie w sprawach duchowych. Można i trzeba. Trzeba, żeby tamto się umniejszało, a to powiększało.
Są lepsze jeszcze przykłady świętych. Dzisiaj wspomina się świętego Filipa Neri, który miał też ducha, który go przynaglał. Nie tak jak mnie, kiedy jest wiosna, przynagla, żeby wyjść na łono natury. Jego, niezależnie od wszystkiego, duch przynaglał, żeby być z ludźmi. Przede wszystkim z młodzieżą, która potrzebowała jakiegoś duszpasterza, jakiegoś przyjęcia. Potem do chorych, potem do ubogich. Tam go duch przynaglał. On tam był zawsze z nimi. Im poświęcił swoje życie. Tak bardzo, że po prostu spędzał tam czas. Oddał swoje życie. Tak jak, patrzcie, Bóg, który jest miłością, jest tym, który przynaglony Duchem Świętym stał się człowiekiem w Jezusie Chrystusie. I przynaglony, by być z ludźmi, tymi, którzy potrzebują dobrej nowiny, bylebym dał świadectwo Ewangelii łaski Bożej. Tak bardzo Bóg nas kocha. Niech to, co jest dla nas ciężkim i mozolnym, niech nas nie zniechęca. Owszem, niech nas zachęca to, że Bóg wychodzi nam naprzeciw. On sam. Ten, który obiecał i daje Ducha Świętego, działa pod wpływem tego Ducha Świętego. Przynaglony miłością miłosierną schodzi do nas za każdym razem, również teraz, przez tę transmisję, że słuchasz, że myślisz, że w twoim sercu ta łaska Boża dotyka cię. Jestem kochany przez Boga. Tak jest. Jestem kochany przez Boga, który obiecuje, który daje nam Ducha Świętego. On działa. To jest pewien proces.